Jo, siemanko, z tej strony Mr. Marcheweczka Gaming, a ze mną?
Kali. Dzisiaj będziemy próbować picia z Action.
No właśnie.
Takie. O, tutaj nie widzicie. Czekaj, poczekaj, poczekaj.
Ojej.
Takie picie.
Takie picie.
Ananasowe.
Takie picie.
I dla wielu znanych Reesesy my nie jedliśmy, więc ten. No i burgerki. Tak, o, wzięliśmy.
No.
Więc mamy cztery rzeczy do przetestowania.
Czy pięć.
Cztery, bo to każdy jadł, wiadomo, za dzieciaka.
Aha.
Dobra, od czego zaczynamy? Dawaj od Reesesa. Może?
Ja bym zaczął od napoju.
Nie, no napój to później.
No dobra.
Otwieramy Reesesa. To jest Big Captain. I tutaj mamy ile Reesesów? Mamy dwa! A ja myślałem, że jest jeden, wiesz? Bierz tego. No dobra. Próbuj. To ma chyba masło orzechowe w środku. Wow.
Fajne.
No, to twarde, a to w środku miękkie. Nie, no rozrywaj. Tak się w środku prezentuje. Nie jest dobry.
Ujdzie.
Ja bardzo lubię masło orzechowe, więc mi smakuje. Pewnie będę po nim dojadać, ale... Nie. Teraz co? Może to.
No dobra.
Jakiś taki unicorn. Nie wiem. Jak się nazywa? Otwieramy. W ogóle zobaczcie, jakie ma fajne tutaj takie kolorowe.
No, boję się, że wystrzeli.
Bardzo ładnie pachnie.
No.
Takim ananasem. Ale no.
Arbuzem. No dobrze smakuje.
Dobra. Ja za chwilę spróbuję. Bo jeszcze jem. Dobra, pauza. Dobra, weź. Próbuję. Próbuję.
Mam nadzieję, że nie rozlałeś.
Nie, nie rozlałem.
Mhm.
No, spodnie sobie oblałem.
A na szczęście.
Jest dobre. Takie 6,5 na 10.
Też.
Teraz mamy Banana Candy i Fireball, Zero Sugar. Ja bym zaczął od tego Fireball, bo to wiadomo, że to będzie banan. Tam pewnie z ananasem.
Prawdopodobnie tak.
Nie mogę otworzyć. Jak piwo.
<laughs> To pierwszy testuję.
Ładnie pachnie.
Daj poniuchać.
Taką truskawką jakby, nie wiem. Dobra, próbuję.
Mm.
Tak dużo. Jak?
No dobre.
Mi bardziej smakował ten oto unicorn, ale ja po prostu wolę bardziej ananasa.
Unicorn też jest dobry.
Jakiego ananasa? Jezu.
Arbuza.
Już późno. Ja wolę arbuza niż truskawkę i takie, niż banany i takie tam.
Aha, ja tutaj daję też ocenę 6, 6,5 na 10.
Ja daję 5.
Dajesz 5?
Ostatni. Bananem pachnie oczywiście. Weź ty się napij teraz pierwszy. <laughs> Lekka kraksa można by rzec. Dobra, jesteśmy.
Po krótkiej przerwie.
Awarii.
No.
Masz. Nie wylej teraz.
<laughs> Spoko.
A pokaż się do kamery. Ucina ci łeb. Nogi sobie tam połóż.
Niedobre.
Nie. 1 na 10.
0 na 10.
Najlepsze na ulepszenie smaku. Jadonka.
6 na pół.
Jadonka. Ach, nie mogę mocniej rozerwać już.
Spoko.
Dobra.
To moja połowa.
Taki serek. Oczywiście z keczupem, bez keczupu wiadomo. Kto jadł takie burgerki? Nie da łapkę w górę i napisze w komentarzu hashtag burgerek.
No.
Zobaczymy, ile was jest. Dobra, co ci najlepiej smakowało poza tym? Tutaj mamy wszystkie napoje na kaloryferze, ale no.
A chyba najbardziej mi smakowała truskawka i unicorn.
Co? Które?
To i to.
Ale z tych musisz wybrać, które najbardziej.
Dwa były najlepsze. Te dwa były moim zdaniem najlepsze.
Trzymaj to.
To chyba niech będzie ta truskawka.
Że dla mnie to w porównaniu do innych to jest 10 na 10, no. To też było w miarę, to takie 7. Ale tamto to jest gówno do wyrzucenia. Inaczej się nie da ocenić.
No, czyli 0 na 10.
Tego, o właśnie tego, jeżeli ktoś lubi, to nie ten, ale nie, lepiej nie kupujcie.
Przepraszam.
To my się z wami żegnamy. Zostawcie subika na jego kanale, na moim też możecie. I to tyle. Jak chcecie więcej takich odcinków, to piszcie w komentarzach.
Tak.
No.
I pa, widzowie.
Nara.